W cyklu filmów z serii Muzycy, Badacze, Dokumentacja chcemy przybliżyć sylwetki etnomuzykologów, etnochoreologów, badaczy i dokumentalistów, szczególnie zasłużonych dla dokumentacji tradycji muzycznych i tanecznych. Ich wspomnienia przybliżą nam również postaci wybranych twórców ludowych, muzyków, śpiewaków, tancerzy, właściwych bohaterów tych opowieści. Pamiętam, kiedy zaczęło się moje wędrowanie i pierwsze obserwacje najbliższego wiejskiego otoczenia. Te tak wczesne, dziecięce jeszcze wyprawy w teren odbywały się zazwyczaj pod opieką mojej babki, rodem z Kujaw, Józefy z Różańskich Dąbrowskich. Pamiętam te nasze wędrówki drogą także przez las do pobliskiej wsi Jeziorna, Kurzaj albo do tej o nazwie Okoń. Niezmiernie interesowały mnie przeróżne przedmioty w wiejskich izbach, jakich w naszym domu nie było. Niezwykłe były dla nas, dzieci, w nieco późniejszych latach odleglejsze wyprawy już wówczas z nowego domu, położonego na skraju lasu, na górce, spod której nieopodal wypływała krystaliczna, źródlana woda wpadająca do płynącej poniżej rzeki. Szliśmy chyba ze dwa kilometry ścieżkami wśród uprawnych pól do wiatraka na Brzuskach. Do pana młynarza Świerkowskiego. On częstował nas miodem prosto z ula i oprowadzał po tajemniczym wnętrzu drewnianego kolosa, który machał ogromnymi skrzydłami. Skrupulatnie objaśniał nam wszystkie urządzenia i tajniki mechanizmów, które sprawiały, że ziarno zmieniało się w mąkę.
Tańcem zajmowałam się, tutaj piszę o tym wszystkim, można powiedzieć od dziecka. W związku z zawodem mojego ojca, który był dyrektorem zakładu, był penitencjarystą w ogóle i był dyrektorem w pewnym okresie dziesięciu lat zakładu wychowawczo-poprawczego. On z tymi chłopakami robił wszystko, co można było robić w tamtych latach, to znaczy od tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku do tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego. I było to w miejscowości Głaz. Był zespół teatralny. No sami chłopcy tam dobierał takie sztuki i takie, takie sprawy, ale przede wszystkim pokazywał filmy. Była tak zwana, ja nie wiem, taki aparat, który był korbką jeszcze kręcony, filmowy, pamiętam.
Mhm.
I tak zwana lampa projekcyjna, czyli były slajdy z różnych dziedzin, a między innymi również i tańce polskie. Ale moja mama z kolei zorganizowała zespół pracowników i pracownic, a ponieważ sama umiała też, zresztą tutaj jest fotografia mojej mamy z dziećmi z, z Śniadowa, koło Nowogrodu Łomżyńskiego, które uczyła i skończyła taką szkołę, że bardzo wiele różnych rzeczy umiała, między innymi i tańce.
Była też orkiestra um, kameralna taka z, z Smyczkowa i orkiestra dęta. Był kapelmistrz, uczyli się muzyki, okazało się, że to były uzdolnione dzieci wielokrotnie. Więc Krakowiak oczywiście jako dyżurny taniec i inne. No to od tego się zaczęło. W dzieciństwie też byłam jakiś krótki czas w takim uzdrowisku koło Kępna, które się nazywa Ustroń. I tam miała przyjechać pani prezydentowa Mościcka. Dzieci musiały przygotować jakiś pokaz. I była pani, która umiała też coś niecoś i oczywiście dyżurny w tamtych czasach krakowiak. Pierwszy raz tańczyłam krakowiaka mając lat osiem czy dziewięć. No, z dzieciństwa miałam ten taniec jakoś zakodowany. Uczyłam dzieci zgodnie z programem, jaki dostałam do ręki, że trzeba realizować, ale również i zabawy, a w tym i tańce. Ale jeszcze było tak w moim życiorysie, że przed samą wojną e, mieszkaliśmy w Lublińcu na Śląsku i tam chodziłam do gimnazjum i liceum, i liceum imienia Adama Mickiewicza, gdzie na lekcjach wychowania fizycznego e, uczono nas właśnie tańcu. A na fortepianie leżała książka pani Kwaśnicowej, Zbiór pląsów. I piętnasto-szesnastoletnia Grażyna, jak to z tej książki tu gra i tu tańce, zaczęłam wertować, przyglądać się, jak to się opisuje tańce. No i tam w szkole jakiś taki zespolik był zorganizowany, tańczyliśmy.
Przeglądam teraz dokumenty świadczące o niezliczonych kilometrach różnym sposobem przebytych przeze mnie dróg w czasie wielu lat w szerokiej przestrzeni kraju z dala od miast. Najdłużej we wsiach centralnie położonego Mazowsza. Zagłębiam się we wspomnienia tego, co odnajdywałam. Bywało, że zmuszona byłam przenocować w wiejskiej izbie, zapewne przysparzając kłopotu gospodyni, która starała się dogodzić mi. Różnych przedziwnych sytuacji w rozmaitych miejscach było wiele. Teraz, spoglądając wstecz, mogę powiedzieć, że nie każdemu takie doświadczenia mogły być dane.
Najważniejszy jest obraz. Taniec nie może być tylko tak zapisany na papierze, bo każdy będzie inaczej interpretował, a ważna jest przecież interpretacja, wyraz, cały ten charakter, który wynika z osobowości człowieka, jego sposobu poruszania się na podstawie tego, co rzeczywiście widział, o ile, o ile to było możliwe. Jak zaczęłam pracę w Instytucie Sztuki, to myślałam, że od razu będzie tu jeszcze ktoś do pomocy, że nie będę osamotniona, bo dział archiwizacji tańca ciągle, żeby tą kamerę jakąś. No nic z tego nie wychodziło. Również magnetofon, dźwigałam tą melodię, potem szarpa. Wreszcie kupiłam jakiś z przemytu japoński, ten, to pan Jacek zna, magnetofon. I najpierw nagrywanie, no bo co zrobić? Wreszcie kupiłam tą małą kamerę. A wszystko sama. Jeździł kierowca, najwyżej magnetofon wnosił, ten ciężki pomagał. A nie, nie zawsze miałam samochód, to dopiero w ostatnich latach.
Oj, zagraj za mnie, zagraj, oj, muzykancie z góry, oj, to się potańcuję, bo mam spódnicy dziury, oj, bo se potańcuję, bo mam te spódnicy dziury. Oj, z konika kasztanka, oj, to dobro furmanka, oj, dziewczyny ubogi, oj, to dobro kochanka, oj, dziewczyny ubogi, oj, to dobro kochanka.
Tam była wielka tragedia w tym Rudzienku w czasie okupacji, jak się dowiedziałam. Strzelanina między Niemcami, Niemcami i Własowcami. Ja tutaj o tym piszę. I bezpośrednio od uczestnika, tam byli wy, wyrzuceni z Kujaw ludzie, rodzina, Kujawy należały do Reichu. I właśnie tu w tym gospodarstwie u Milewskich mieszkali, kiedy przyszli Własowcy i zażądali koni. Wtedy sołtys tej wsi pobiegł do dworu, do dziedzica, żeby zadzwonił do stacjujących w Mińsku Niemców, że tu partyzanci. I oni przyjechali i z szosy zaczęli strzelać tam. Tak, no, na chybił trafił. I zginęła kobieta, Kubajowa chyba, to tutaj tu jest zarejestrowane, i mąż Katarzyny Milewskiej, tu chyba, nie, ona nie tańczy, to nie będzie jej tutaj. Witosowa i Zgódkowa to nadzwyczajne informatorki, jak one opowiadały pięknie. To
Na ziemi leżały trzy capy chłopskie. Obeszły dokoła i zawróciły od środkowej do pierwszej. Jedna za drugą. Trzy kobiety.
Kajdu, kajduka, zapomniałam kozucha, zapomniałam szabelki, co wisiała u belki. Kajdu, kajduka, pojedź Zapomniałam kozucha, zapomniałam szabelki, co wisiała u belki. Kajdu, kajduka, zapomniałam kozucha, zapomniałam szabelki, co wisiała u belki.
Czy to tańczyły same dziewczęta, kobiety same, czy także i mężczyźni?
To jak tam jak się chciało, jak się chciało tej mężczyźni, tak. Się chciałem polatać, a jak nie chciało się, to do zabawki tylko i same kobiety.
Kobiety.
Kokoska nieboska, złote jajka niosła. Kokosecka niebosecka, nie ma piłka, ni korecka, kokoska nieboska. Ty pani, ja pani, bijmy się tyłkami. Kokosecka, niebosecka, nie ma piórka, ni korecka, ty pani, ja pani, bijmy się tyłkami.
Tak, no to prosiłam o powtórzenie parę razy. To jest właśnie Katarzyna Milewska, ta najwyższa, najstarsza kobieta, której mąż zginął w czasie okupacji w tej strzelaninie. Panie Piotrze, wszystko wywołane. Wywołane. Muzykant, który nie gra, ale ma skrzypce.
Mhm.
Paprocki chyba.
Mhm.
I stanął tam, zaczął przygrywać, ale też same kobiety. A to jest Sępochowa, tak, tak, te kobiety. Pan gra? Nie, no już nie gram, a w ogóle, a jak pan się nauczył, a skąd pan? No bo ojce tam, ale mówili, że nie dali grać, bo mówili, że się będzie z diabłem narabiało. To też w wywiadzie jest. No świetne były te baby. No też mają te soce swoje. Nie wiem, ja jej nie prosiłam, żeby się ubrały specjalnie tutaj do pokazu.
Mhm.
Tak wyszły
Zagrajcie ze kowala, tego starego brodola. Jeś wydry i młoty powyrzucał za płoty. Zagrajcie ze kowala, tego starego brodola.
i rozdzielają się i dobierają sobie. Taniec, tancerz, tancerka, tancerka, tancerza i już tańczą cztery pary i osiem i tak dalej. Aż wszyscy się roztańczą i potem po kolei się rozwiązują, że tak powiem, albo też no, kończą.
A na onej górce siedział zając i tak nozeczkami przygrywał. A on takie nóżki miał, że tak nie przygrywał. A on takie nóżki miał, że tak nie przygrywał. Oj la, oj la la la, oj la la. Oj la, oj la, oj la la, oj la, oj la, oj la la. Oj la, oj la, oj la la, oj la, oj la la.
To on się nauczył tego gdzieś tam na pastwisku jako młody chłopak od sześćdziesiątego, od sześćdziesięcioletniego starszego człowieka. I teraz trzeba zobaczyć, jaka jest data jego urodzenia i sześćdziesiąt lat wstecz.
Tak.
Że dziś w jego dorosłości już tego nie ma powszechnie. Jest to zresztą e, taniec bardzo powszechny w całej Europie, od północy u, u Wielkorusów aż po Pireneje. Przy różnych rekwizytach. Na przykład na Węgrzech to jest przy kieliszkach wypełnionych winem, ustawionych w kształcie krzyża.
Pojechaliśmy na rowerach czy poszliśmy pieszo, nie pomnę. Innych możliwości nie było. W brzozowym kącie schludne obejście rodziny Górskich. Samoistne siedlisko, jak wiele podobnych tutaj. Przestronne wzgórze zamknięte czworobokiem zabudowań i drewnianym płotem z bramą wjazdową. Na stodole gniazdo bocianie i boćki na nim zerkają z góry. Dorodna Marysia wychodzi z izby ubrana w swój odświętny strój, w czułku na głowie i boso. Tadek też w stroju według dawnego wzoru. Podchodzą do siebie. Chwila zastanowienia, bo jakże tańczyć bez muzyki? Nie ma muzykanta. Po chwili namysłu muzykę zastępuje śpiew, a właściwie nucenie czy rodzaj wokalizy. Jędrnym, mocnym, białym dźwiękiem z ust Marianny. Bez tekstu. Nie było tu zwyczaju śpiewania w tańcu, poza dziewczęcym korowodem z przytrampywaniem.
Czasem było tak, że właśnie znajdowałam coś takiego nieoczekiwanie, nieprzygotowana na to, a już drugi raz nie było możliwości, więc na tyle, na ile można było to udokumentować, no to jest. Zasada jest taka, że każdy tańczy z każdym. Więc jest to, to zmiana partnerek. Przez parę, jedna z par zabiera temu tancerzowi vis-a-vis partnerkę, jest trójka, potem odprowadza z powrotem, potem na odwrót, tamta para, tą, także tego jest dużo. I też nie jest to taka, taki standard, bo w zależności od tego, czy to było w Łomżyńskim, czy akurat koło Ostrołęki, to, to już nie Ostrołęka, bo to, to już nie są Kurpie tu, bliżej Łomży. Te grucele tak na, na krańcach Kurpiów. A co innego W, w tych drobnych szlacheckich wsiach, gdzie indziej koło Płocka powiedzmy, czy właśnie koło Mławy. A to trojak. Trojak, który, o którym opowiedział Jan Popis i na podstawie opisu pana Jana Popisa otworzyłam z tymi kobietami ten taniec. Polega na tym, że pierwsza część jest taka marszowa, trójkami idą do przodu, o właśnie tak jak teraz, cofają się w pierwszej części, a druga w rytmie już mazurkowym wykonują obroty. Tutaj jeszcze jest taki, taki łańcuszek, przebieganie w kole, no to już taka choreografia troszkę wprowadzona przeze mnie, ale właściwa część to jest w tych trójkach, kiedy <clears throat> dwie w ujęciu pod łokcie obracają się z sobą, a trzecia osoba obiega dookoła tej wirującej dwójki. Nigdy nie było tak za prędko, zawsze tak jak muzykant grał. Jeżeli muzykant przyspieszył, to i tancerze przyspieszyli. I muzykanci generalnie mówili mi, że y, patrzyli na nogi i jeżeli ktoś nie tańczył zgodnie z rytmem, to się odwracał, skrzypek głównie, bo przecież to najważniejsi byli skrzypkowie, i żeby nie, się nie zmylić. I grał dalej po swojemu, a tancerze musieli tańczyć.
No tak.
A z drugiej strony było też tak, tam gdzie w zwyczaju było przyśpiewywanie przed tańcem, jak w Łowickiem na przykład, to nawet nieznaną melodię muzykant musiał umieć odegrać. Jeżeli nie odegrał, to był to zły muzykant. Mogli nawet go, jak powiadali, wygunić.
Mhm.
Właśnie szczególnie o tym Bukowcu mam taką obszerną korespondencję. Taka gospodyni wiejska, pani Markiewiczowa, mąż był kowalem i ona właśnie pielęgnowała tamtą lokalną kulturę i tańce. Zespół występował też w filharmonii. Pani Markiewiczowa zmarła, ale kontynuatorką jest pani Zofia, która prowadzi zespół szkolny z dziećmi, z młodzieżą, żeby podtrzymać właśnie tę tradycyjną kulturę. Latem odbywały się muzyki wiejskie na łące. Budowano na prędce taką podłogę kładzioną z desek, na jakichś tam legarach pewnie. Robiono dookoła barierki i do tych barierek przystawiano brzuski ścięte, zielone, żeby było trochę cienia, no bo przecież jak mówię, latem. A takie dziewczyneczki tam sobie zbiegałyśmy się, żeby popatrzeć na to, jak to się odbywa. No i w pewnym momencie takich chłopacaków jeden ze wsi podchodzi i Prosi mnie do tańca. Ja nie to mówię, nie, no ja, ja nie będę, nie, ja nie, nie. A on mówi, a co, sibra panna nie umie tańczyć? Już wchodziła moda miejska, shimi, shimi, siber. Nie oberek, nie mazurek. No tak to było, między innymi.